Siema, witamy dnia następnego. Dzisiaj część grupy, czyli Seba, Kasper, Tomek, pojechali na wycieczkę do Six Flags, parku rozrywki. Natomiast dzisiejszy dzień chcę wykorzystać, żeby sobie odpocząć. Taki, wiecie co, luźny dzień, więc ja dzisiaj nie będę za dużo nagrywał, nic ciekawego się nie będzie dziać. Nie wiem, czy Tomek coś będzie nagrywał z Six Flags, jeżeli tak, to wrzucę to w relację tutaj. No i to wszystko na razie. Dobra, jestem już przy Chick-fil-A. Zamówiłem sobie mac and cheese'a zamiast frytek. Tylko po co mi aż 3 Chick-fil-A sosy, skoro ja nie mam frytek? Do czego niby je mamy użyć, to nie wiem. Ale dobra, niech se będą. Dietetyczna cola. Tłuste. Ale wydaje mi się, że tamten instant był lepszy. Jakoś bardziej mi smakował. Ale ten jest delikatniejszy na pewno. Zobaczmy tego. No, kurczaczek, ale już czuć, że pikantny. Jalapeno jest. Powiem szczerze, mega dobre. Zajebiście dobre. Kurczak chrupiący, soczysty, pikantny, słodki, bułka zajebista. To jest, nie, super. Drogie, ale warte tej ceny, bo naprawdę bardzo dobry burger z kurczakiem. Nie wiem, czy nie najlepszy, jakiego jadłem. W domu wam pokażę, co kupiłem, ale przeszedłem się po całym sklepie na spokojnie, z koszyczkiem pod ręką. Ta droga to jest ogólnie Ventura Boulevard, a ja skręcam Del Moreno Drive, czyli to już jest nasza ulica. Ogólnie miejscowość nazywa się Woodland Hills i należy do aglomeracji Los Angeles, ale ze względu na ukształtowanie dróg i no, duży ruch, jakbym chciał do Los Angeles jechać samochodem, to tak z 50 minut trzeba liczyć, w sensie do centrum, nie? Albo na plażę Santa Monica. Są tutaj autobusy, ale ja tu musiałem mieć więcej dni niż jeden tylko, żeby się tym zająć, bo jak mam tylko jeden dzień dla siebie, to sobie wolę odpocząć, nie? A nie ogarniać komunikację miejską do LA. Tymczasem tam, proszę Państwa, okoliczny high school, czyli liceum, ma pewnie jakiś WF albo PE, Physical Exercises. Oczywiście, że grają w ten basketball. Dlaczego tutaj pod naszym domem stał czerwony pick-up? I jak ja się pojawiłem, to odpalił i odjechał. Jak ja kurwa nie lubię takich dziwnych akcji. Bramka na basen powinna być zamknięta. Jeszcze zobaczę na wszelki wypadek, że jest taki ten podjazd, jest kurwa stromy. A co tu nasza kola leży? Otwarte tu jest, tak? Zajebiście. Nie powinno być tu otwarte. Się to będzie wieczorem ogarniać najwyżej. To jest kupione ogólnie. Pizza na śniadanie, docelowo jutro na śniadanie, ale może być zjedzona dzisiaj wieczorem też, nie wiem. Pringlesy Ranch. Żelki dla Gabrysia, Warheadsy jakieś cubes. Żelki dla Gabrysia. Jack Daniels 07. Cola 1 litr 25, 1,25 litra. Taka butelka. Wszędzie te kole są w innej gramaturze.
Chick-fil-A sos jeszcze drugi, bo tamten pierwszy się szybko skończy. Żelki dla Gabrysia, też Warheady. I co jeszcze? Woda jest już moja, była tutaj wcześniej i paragon. Za to wszystko wyszło 44 dolary 93 centy. Ten Jack Daniels w końcu 17 dolców kosztował. To nie tak źle. Okazuje się, że ten czerwony pick-up, który widziałem przed naszym domem i który odjechał mniej więcej wtedy, kiedy ja się pojawiłem, to był pan od czyszczenia basenów. I chciał wyczyścić tutaj basen. Ale no, tutaj ekipa mu nasza podziękowała serdecznie i sobie po prostu pojechał. Siemanko. Się wypluskałem chyba z 2 godziny jak nic. No i te mrówki mamy na basenie właśnie, ich tu jest znacznie więcej. Strasznie dużo. Czyli liderki tam chyba jakieś są. Mecz futbolu amerykańskiego żeśmy trafili. Jakiś taki szkolny. Ale oni lubią takie rzeczy tutaj.
1 hour later.
Także ogólnie byśmy byli świadkami meczu futbolu amerykańskiego, ale niestety na początku, jak żeśmy tędy przechodzili, to mecz dopiero się zaczynał, były przygotowania. Teraz jest wypadek. Karetka przyjechała, zabierają jednego z zawodników. Nie wiadomo, co się stało. Mecz jest przerwany, więc nie zobaczymy.
Hi vlog.
Hello. But it's the vlog in Polish language.
Hello, sir.
Hello.
How you say bitch in Russian?
Russian? I'm not Russian, <laughs> I'm Polish.
Hey, so Russiana. How you say Russiana?
You can say kurwa, you can say dziwka.
Bitch. Kurwa, bitch.
Yeah.
Hi, guys. Have a good night. Bye.
Thank you. Hey. Nie wiem, czy to się włączyły same te światła kolorowe? Musiały się same włączyć. I tędy sobie wejdziemy. No właśnie. Ja nie ufam takim kurwa metodom. Gościu napisał, żeby do niego pisać, to on uruchamia zdalnie to jacuzzi. No zajebiście. Nie zawsze ktoś jest pod telefonem, może być zajęty. Pisałem do niego już 15 minut temu, jacuzzi jest niewłączone. A ja mam ostatnie 2 godziny, żeby z niego skorzystać, bo pod 10 już się jacuzzi wyłącza. Wkurza mnie coś takiego.
Rafał się wyindywidualizował z rozentuzjazmowanego tłumu, a my jedziemy w trójkę do Six Flags Magic Mountain, więc wykorzystam swoje kamerki, on sobie ponagrywa coś swojego. No, jest to park z największą ilością kolejek górskich na świecie tak naprawdę.
Ten docisk jest trochę większy, jest Łatwiej, ale jeżeli stracisz kontrolę nad tym,
To jest ta kolejka X2, którą w przewodniku zawarłem. Ależ to wygląda cudownie. Weszliśmy, mamy już mój karnet roczny. No i co, idziemy testować przejażdżki. Seba, cieszysz się?
Chuj.
<laughs> Oczywiście z przejażdżek nie mogę nagrywać za bardzo, nawet by to chyba nie było zbyt bezpieczne dla kamerki, ale
Możesz rzucić na vloga to, co ja nagrałem.
mogę wrócić, owszem, trzeba Rafałowi podesłać to do składania. Ile za fryteczki? 10 dolców? Są wprawdzie fontanny z wodą przy toaletach ustawione w niektórych miejscach, ale Kasper się pokusił o zakup butelki na całodniowe napoje, która kosztuje tutaj 22 dolce.
Jeden napój to jest 6 dolarów, czyli jak weźmiesz 4 napoje, to już masz.
To jest i tak drogo. Tu mamy kolejkę Wonder Woman, to jest kolejka jednoszynowa, siedzi się w zasadzie jeden za drugim. Ale to pieroństwo jest szybsze i intensywniejsze, niż się wydaje. Na to na przykład bym już nie wszedł. Mamy podobne w Energylandii u nas, tylko że jednak znacznie mniejsze. Nie, to jest taka perfidna już typowa ludziowirówka. Może to trochę nudnie wyjść, jak ja będę tylko opisywał, nie pokazywał, ale tu była standardowa atrakcja, gdzie się jedzie wagonikiem i się strzela do różnych rzeczy na ekranie.
Do Alienów.
Tak, znaczy nie, no to jest uniwersum Marvela, nie? Jak się nie mylę. Teraz idziemy na kolejkę stojącą. To zielone, na te zielone się stoi. Nie siedzi się, tylko stoi.
A few moments later.
Fajna kolejka, tak trochę takie uczucie, jakby zrobić jakąś serię czy dwie na maszynie na nogi na siłce. Taką mamy panoramkę tutaj. No nie ma sensu nagrywać, jakby recenzować każdej kolejki, bo kto chce, to sobie na YouTubie znajdzie. A my tylko w zasadzie czekamy na zachód słońca, bo chyba nie wiem, czy wspominałem, będą tutaj fajnie chodzić i straszyć, bo się szykują tutaj powoli do Halloween. Dobra, czas na rwące prądy. I wygląda to tu kurde fajnie. Powiedziałem znowu, że troszkę lepiej niż u nas, nie chcę tak porównywać, ale ten tor jest całkiem ciekawy, wkomponowany w zieleń. Dobra, przed chwilą byliśmy na tej kolejce, która tam sobie wjeżdża teraz wesoło. Kasper ładnie powiedział, że te wagoniki się nie wjeżdżają w tą pętlę, tylko się w nią wpierdalają po prostu. Pierwsza kolejka, którą mogłoby tutaj uznać za nieprzyjemną. Może byłoby lepiej w środkowych wagonikach, ale w pierwszym rzędzie to mało przyjemne to było.
Jesteśmy po przejażdżce kolejką X2, tu jest dosyć głośno. Zajebista kolejka, bardzo unikalna. Zamówiliśmy sobie pizzę. Coś takiego dostaliśmy jeszcze w gratisie, takie bułeczki, już nadgryzłem. Bardzo dobre bułeczki, cieplutkie. I kawałek pizzy na pół. Trochę się powoli ściemnia, przez chwilę byliśmy na tej kolejce, ale potem sami musieliśmy czekać w wagoniku, bo kolejka się chwilowo zepsuła, wyskoczył błąd, trzeba było go zresetować, musiał przyjść jakiś supervisor. Zdarza się tak czasami, te kolejki mają swoje lata i czasami po prostu jakieś błędy im tam wyskakują, a ze względu bezpieczeństwa się blokują, żeby jednak nikogo nie uszkodzić. No i przy okazji niedługo zaczynają straszyć, w zasadzie już jest 19, więc już powinni powychodzić. Zadymione troszkę. O, tam akurat chodzą panowie na szudach, nie wiem, na ile będzie widać, ale właśnie chodzą i straszą, chociaż to jeszcze nie jest to, co było w Great Adventure. I się chyba powoli zwijamy z parku. W zasadzie w większości ogromnej wszystko zostało już objeżdżone. Mówię, że będzie zabawnie, nie? Została nam ostatnia atrakcja, takie w zasadzie creme de la creme tego parku też, jedna z największych kolejek. To jest chyba Giga Coaster, jak się nie mylę. I powoli się stąd zwijamy, no. Jest tu co robić, jesteśmy tu od 11, jakoś 30, jest 20:26. I jeszcze nie objechaliśmy wszystkiego tak naprawdę. Co ciekawe, jest 21 już, a ludzie tutaj dalej nadciągają. Tu nie ma tak, że park się wyludnia, tylko dzisiaj jest czynny do pierwszej nocy i naprawdę ludzie tu jeszcze tłumnie nadciągają.